Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Tahmina. Dzisiaj sobie zrobimy czytanie Lustro Uczuć. To czytanie jest ogólne, więc nie ze wszystkimi musi rezonować. Po czytania prywatne zapraszam na mojego maila lub na mojego Facebooka. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Um, również wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające dobrobyt, finanse, rytuały miłosne, rytuały rozświetlające, rytuały separacyjne. Również pracuję z czakrami. Po zgłoszenia również zapraszam na maila lub na Facebooka. Nie przedłużając, na początku sobie będziemy czytać energię Waszej osoby, po czym będziemy sobie patrzeć Waszą energię. Oczywiście tutaj energie mogą być zamienne, także bardzo proszę sobie tutaj to ewentualnie zamienić. Nie przedłużając, zaczynamy czytanie. Ogólna energia Waszej osoby. Ogólna energia Waszej osoby. Ogólna energia Waszej osoby. Ogólna energia Waszej osoby. Okej. Widzę tutaj, że Wasza osoba jest w jakimś uleczeniu, jest tutaj po jakichś takich ciężkich perturbacjach. E, mogło być coś, co ją bardzo mocno dobiło, ale widzę tutaj, że <clears throat> nie traci nadziei. E, tutaj jest coś takiego, co się wydarzyło u tej osoby, że po prostu e, na chwilę mogła się wycofać. E, tutaj jest również taka tęsknota, e, również tutaj jest taka nadzieja, ale ta nadzieja, mimo wszystko, że nie traci tej nadziei, jest tutaj taka ciężka dosyć ta energia. Zobaczymy dalej sobie. Mhm. Okej. Mamy studnię. Mamy księżyc. Mamy lilię. Mamy sowę oraz mamy zegar. Pod spodem mamy mm, drzewo, krzyż oraz list.
Moi kochani, mam ogólnie takie wrażenie, że tutaj e, dotarła jakaś informacja, dosłownie to może być list, to może być jakaś wiadomość, e, gdzie po prostu dobiła bardzo mocno tą osobę i obecnie bardzo mocno o tym myśli. Możliwe, że e, ma jakieś problemy tutaj ta osoba, problemy w domu rodzinnym. E, widzę tutaj, że coś się tam mogło wydarzyć u tej osoby, tak? Bardzo o tym myśli. Widać tutaj, że ma problemy. Możliwe, że ma problemy finansowe ta osoba. Może mieć problem w pracy. Może się tutaj zmagać również z problemem w domu rodzinnym, z rodzicami, tak, z rodziną bliską. Widzę tutaj bardzo duże przeciążenie. Jeśli chodzi o waszą osobę, powiem wam tak, myśli tutaj o kontakcie z wami, myśli tutaj, żeby nawiązać kontakt, ponieważ jest coś, co bardzo ciągnie tą osobę do was. Podejrzewam, że to jest wasza bratnia dusza, dla niektórych bliźniaczy płomień. Ta osoba bardzo za wami tęskni. Dla niektórych tutaj mogło minąć dosyć sporo czasu od, od tego, gdzie razem rozmawialiście i tutaj ta ostatnia rozmowa między wami mogła być niezaprzyjemna. Dla niektórych tutaj również widzę, że w rachubę mogło wchodzić jakieś oszustwo, zdrady. Generalnie rzecz biorąc, zbiera się do tego, myśli bardzo o tym, żeby z wami się skontaktować, lecz boi się, boi się, ponieważ nie wie, jaka będzie wasza reakcja i również się boi tego, co od was usłyszy, tak? Bo ponieważ tutaj ma problem tak osobisty, widzę tutaj problemy finansowe, widzę tutaj również, może mieć problem w domu rodzinnym i jeszcze jak to, jak się do was odezwie, tak? Po tym trudnym czasie dla was, który był, um, nie wie, czego się może po was spodziewać. Jest mu w ogóle, jej, jemu jest w ogóle głupio się z wami skontaktować, choć wie, że wy jesteście jedyną osobą, e, która mogłaby mu pomóc, która mogłaby ukoić ten jego żal, gdzie by mogła się po prostu wygadać, porozmawiać szczerze od serca do serca. Także e, tutaj w głowie ma to. Zobaczymy, co tam w duszy gra, co tam w serduszku. Mhm.
Mamy kobietę, mamy drzewo, mamy kompas, mamy tutaj rózgi oraz mamy tutaj bociany. Pod spodem mamy kotwicę, chmury oraz mężczyznę. Powiem Wam tak, jeśli chodzi tutaj o uczucia, o serduszko, ma Was tutaj w sercu, jesteście Wy. Codziennie ogląda Wasze zdjęcia, może, może czytać Wasze stare wiadomości, wraca wspomnieniami do tego, do tego czasu, gdzie byliście razem. Również tutaj w sercu obiera nowy plan, obiera nową drogę. Widzę tutaj, że nawet ta osoba jest pozamykana, że tak powiem, na nowo poznanych ludzi. Jeśli to jest mężczyzna, w ogóle tego mężczyznę tutaj nie interesują kobiety. Jesteście tylko wy. Jeśli to jest kobieta, nie interesują tą kobietę tutaj inni mężczyźni, bo jesteście tylko wy, tak? Kłóci się tutaj ze sobą, bo serce tej osoby się wyrywa do was. Tutaj serce tej osoby, uczucia, jakie są do waszej osoby, są bardzo silne. Po prostu się wyrywa, mówi, że chce do was, tak? W głowie no tutaj ma dosyć duże lęki oraz te problemy, które mu po prostu tutaj spędzają sen z powiek. Tutaj troszeczkę się za dużo między wami wydarzyło, bo tutaj był, widzę, dla niektórych kontakt, potem się ten kontakt gdzieś tam zawinął, tak? Nie było już tego kontaktu. W ogóle tutaj są pewne sprawy karmiczne, które są nie do końca wyjaśnione, ale widzę tutaj, że chęć jest tutaj tego, aby po prostu być z wami. Ale w sercu również się bardzo boi tego, co od was usłyszy, bo ta osoba po prostu zdała sobie sprawę teraz w tych problemach, w których obecnie ma, kim tak naprawdę dla niego jesteście. Dla was, dla, dla tej osoby wy jesteście takim skarbem, takim, taką bezpieczną przystanią. Gdzieś, gdzie po prostu wie, że te, nieważne jaki to by był problem, to jeśli wy jesteście obok, da radę. Wy jesteście taką motywacją, wy jesteście taką chęcią do życia, tak? Także tutaj jest bardzo piękne przesłanie. Zobaczymy sobie, co zrobi ta osoba.
Mhm. Zobaczymy sobie, co ta osoba zrobi. Co ta osoba zrobi. Lustro uczuć. Wow! Aż mi karta wypadła. Mamy dom. Mamy tutaj labirynt. Mamy tutaj koniczynę. Mamy tutaj mosty. Również tutaj mamy serce. No i pod spodem mamy kobietę, bukiet oraz niedźwiedzia. Powiem Wam tak, co ta osoba zrobi. Widzę tutaj, że troszeczkę tutaj jeszcze to potrwa, zanim tutaj wykona jakikolwiek krok. Ale już Wam mówię dlaczego. E, dlatego, że e, ta osoba się również troszeczkę wycofała z tego względu, bo chce poukładać to, co się u niej tam wydarzyło. Możliwe, że tutaj w rachubę wchodzi dom rodzinny, dom, mieszkanie. Dla niektórych tutaj rozwód. To jest trudny czas dla tej osoby, tak? Ale mimo wszystko, mimo wszystko zaryzykuje i przez ten ciężki, palący się most, przez ten chwiejny most, który tutaj jest dosłownie, e, pójdzie. Pójdzie tutaj po, po spełnienie swoich marzeń, po swoją drugą połówkę, tak? Jak dla mnie jesteście bliźniaczym płomieniem. Jesteście dwie pasujące do siebie połówki jabłka, tak? E, to jest w ogóle... To jest w ogóle teraz, co się między wami dzieje, dla mnie to to jest karma. Również to jest taki test od wszechświata, czy to wszystko przetrwa. Ale powiem wam, że mimo wszystko będzie dobrze, że mimo wszystko um, przejdziecie te trudy, bo to jest szczera i prawdziwa miłość, moi drodzy. Um, nieważne, co się wokół dzieje, ta osoba ma tutaj już obrany cel, ma już obrany plan i ta osoba po prostu ją jedynie co teraz powstrzymuje, to właśnie te problemy, które teraz ma oraz e, ten strach oraz te wyrzuty sumienia, bo zdaję sobie z tego sprawę, e, co wy możecie tej osobie powiedzieć, tak? Zdaję sobie z tego sprawę jak najbardziej, że po prostu spietruszyła tutaj po bandzie e, i nie wie również, jak to wygląda z waszej strony. Hmm. Zobaczymy, jak to wygląda u was. Zobaczymy, co się będzie działo u was.
Zobaczymy, co się będzie działo u Was, moi kochani. Ogólna energia dla Was. Ogólna energia dla Was. Ogólna energia dla Was. Ogólna energia. No Wy tutaj manifestujecie, ja widzę tutaj, że Wy bardzo mocno tutaj manifestujecie tą drugą osobę, tak? Przyglądacie się tej całej sytuacji z ukrycia. Również tutaj u Was mogło się pojawić takie jasnoczucie, możecie się czuć nawzajem, tak? Możecie śnić o tej osobie. Możecie tutaj mieć takie pojawiające się znaki, na przykład jedenasta jedenaście, dwudziesta druga dwadzieścia dwa. Tutaj Wszechświat z Wami rozmawia oraz e, mówi Wam tak, co do Was idzie. To są wszystko znaki od Wszechświata, moi kochani. Również tutaj możecie zaglądać w karty, tak? Możecie się tutaj interesować tą drugą osobą. Jesteście po prostu ciekawi, dlaczego tak się stało, ale bardzo mocne przyciąganie u Was tutaj czuję. Mhm. Mamy lisa, mamy kobietę, mamy mosty, mamy tutaj lilię oraz mamy tutaj gwiazdę. Pod spodem mamy sowy, czas oraz wieża. E, moi drodzy, powiem Wam tak, e, Wy tutaj bardzo mocno tęsknicie, Wy tutaj się zastanawiacie, dlaczego tak jest. E, tutaj u Was mogły również, e, u Was tutaj również mogą być takie myśli, czy ta osoba po prostu kogoś ma, czy ta osoba jest wolna, tak, co ta osoba myśli. Tutaj no, są najczarniejsze myśli, jakie tylko mogą być, tak. Wy dochodzicie do pewnego momentu do takiej ściany i po prostu nie, widzi, nie widzicie wyjścia z danej sytuacji, ponieważ macie w głowie tylko tą osobę. Jest tutaj bardzo duża tęsknota, jest tutaj chęć uleczenia tej, tej, <clears throat> tej relacji, bo to jest po prostu coś, co wam nie daje spokoju. Wy tutaj próbujecie się zająć sobą, widzę tutaj również widzę, że mm, dla niektórych bierzecie nadgodziny, tak, ale już jesteście zmęczeni tą całą sytuacją. E, Tutaj wasz, wasza głowa działa cały czas na wysokich obrotach, na sto osiemdziesiąt. E, Także tutaj, no tutaj jest ta tęsknota, tutaj jedynie czego wam potrzeba, to tej drugiej osoby. Wy tutaj możliwe, że próbowaliście się kontaktować z tą osobą. Dla niektórych możliwe, że wy czekacie na tą osobę. Pokazuje mi się tutaj również blokada. To może być dosłowna blokada, a to może być blokada w waszej, waszej głowie, tak? Że na przykład wy pierwsi się do tej osoby nie odezwiecie, wy czekacie na ten ruch od tej osoby, a ta osoba po prostu was wypatruje. Ale jest tutaj bardzo silne połączenie, wy tutaj się bardzo mocno czujecie, wy czujecie, że coś jest nie tak, że ta osoba by się tak nie zachowywała w stosunku co do was. Również macie taki żal, taki żal do tej osoby, takie, takie troszeczkę wyrzuty, że mogło być inaczej, a jest jak jest. Zobaczymy uczucia. Mamy kości, mamy bociany, mamy wieżę, mamy kotwicę oraz mamy księżyc. Pod spodem sowa, sowy, um, krzyż oraz ptaki. No powiem Wam tak, tutaj wasze serce, w ogóle mam takie wrażenie, że mogliście się gdzieś zobaczyć, mogliście tutaj jakąś informację uzyskać na temat tej osoby, gdzie tutaj wasze serce szybciej zabiło i tutaj troszeczkę taka nadzieja wróciła, jeśli chodzi tutaj o was. Wy tutaj wyczekujecie, wy tutaj wypatrujecie znaków, również bardzo silnie odczuwacie tą energię. No tutaj jest naprawdę kosmiczne połączenie.
Wasze serce zdaje sprawę sobie z tego, że coś jest nie tak. I tutaj powiem Wam, że wy, wy byście chcieli tak jakby troszeczkę pomóc tej osobie. Już nieważne to, co się między Wami wydarzyło, wy by tutaj widzę, że, że nawet i rzeczywiście planowalibyście tą wiadomość do tej osoby, tak? Bo ja tutaj widzę chęć nawiązania kontaktu i z jednej, i z drugiej strony. Tutaj kontakt y, będzie. Tutaj jest chęć tworzenia razem nowego scenariusza. Tutaj jest chęć takiej, powiem Wam, takiego tworzenia własnego gniazda, zamieszkania razem, wspierania się nawzajem, dla niektórych i nawet planowania wspólnej rodziny. Powiem Wam tak, coś się do Was zbliża i to coś bardzo dużego. E, Tutaj będzie nagła jakaś zmiana, coś nagle tutaj, powiem Wam, um, upadnie i to do Was, powiem Wam, dojdzie do Waszych uszu. Tutaj się czegoś dowiecie, tutaj jakaś prawda wyjdzie na jaw i tutaj e, znowu Wasze serce zacznie szybciej bić. To może być rzeczywiście to, że Wy jednak podejmiecie decyzję, że się skontaktujecie z tą osobą e, lub po prostu ta osoba się z Wami skontaktuje, ale to sobie za chwilę zobaczymy, kto do kogo tutaj się odezwie. Mhm, mamy ryby, mamy dwie drogi, mamy góry, mamy tutaj klucz oraz mamy tutaj mężczyznę. Wiecie co? Mam takie wrażenie, że ta osoba się pojawi gdzieś w pobliżu waszym. W waszym pobliżu. Tutaj uzyskacie jakąś informację. Tutaj również mam um, odblokowanie. Więc jeśli byliście dosłownie zablokowani w telefonie, tak, um, to ta osoba was tutaj odblokuje lub na odwrót, jeśli to wy zablokowaliście tą osobę, ta. E, tutaj widzę, że podejm- będziecie podejmować decyzję, co dalej z tym fantem zrobić, bo tutaj, <clears throat> tutaj powiem wam, że przychodzi do was informacja, przychodzi do was takie oświecenie.
Oraz tutaj jest taki plan, plan działania, co dalej z tym fantem robimy. Tutaj będzie jakiś kontakt, tutaj będzie jakieś spotkanie. Szybciej bym powiedziała, że to będzie spotkanie i od tego spotkania się wszystko zacznie. Możecie się gdzieś przyciąć na ulicy, możecie się tutaj czegoś dowiedzieć od wspólnych znajomych lub najzwyczajniej po prostu z mostu będzie tutaj kontakt, bo mam tutaj kilka kart kontaktu i tutaj ten kontakt będzie. Tutaj będzie przełamanie wszelkich barier i tutaj powiem Wam, ta osoba Was będzie mogła poprosić tutaj o pomoc. I Wy tutaj będziecie podejmować decyzję, czy, mm, czy pomóc tej osobie, czy też nie. Ale to będzie dla Was test, moi kochani. To będzie dla Was odgórny test, to będzie karma. Bo w poprzednim e, życiu możliwe, że to Wy prosiliście tą osobę o pomoc, a teraz będzie na odwrót. E, I w tym momencie, kiedy połączycie wspólne siły, to powiem Wam, że będziecie mieli szansę na rozpoczęcie nowego, no, nowej drogi, powiem Wam. Będziecie mieli szansę na rozpoczęcie nowej drogi. Zobaczymy sobie, co karty wyroczni na to. Komunikacja jest kluczowa. Znowu mamy komunikację. Oraz bliźnięta. Zobaczymy sobie kartę rady dla Was. Konfrontacja. Dobrze przemyśl, kiedy warto walczyć. Oraz zobaczymy sobie um, znaki zodiaku. Mamy raka. Mamy skorpiona. Za dużo kart mi wypadło. Mamy pannę. Mamy koziorożca. Barana. Bliźnięta po raz drugi. I pod spodem mamy wodnika. Takie karty nam akurat wypadły, takie znaki zodiaku, ponieważ e, taka energia bije z tych kart, tak? Ale to może być każdy różny inny znak. Także tutaj proszę się tym nie sugerować. Oczywiście możecie mieć, mieć ascendent w tych znakach lub ta druga osoba. E, oraz sobie na sam koniec zobaczymy, jakie macie przesłanie od kart.
Obserwuj swoje myśli. To bardzo ważne, aby myśleć wyłącznie o tym, czego pragniesz, a nie czego się obawiasz. Także, tak jak powiedziałam, myślimy tutaj pozytywnie, moi kochani, i tutaj zbliża się do Was bardzo duża zmiana. Także tutaj będzie jakaś konfrontacja, tutaj będzie jakaś, jakaś rozmowa, tutaj coś się zacznie w końcu dziać, moi kochani. Także zobaczymy, co to dalej będzie się działo u Was. Moi drodzy, to by było na tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Czytając to naprawdę dodaje mi to bardzo dużej motywacji. Jesteście kochani. Mam dla Was nie lada wyzwanie. Jeśli dobijemy do pięciu tysięcy subskrypcji, um, zrobimy live'a, będzie można zadać pytanie do moich kart, z miłą chęcią na nie odpowiem. E, także trzymam za Was kciuki, moi drodzy. E, no i cóż, jeśli oglądacie mnie w dzień, życzę Wam miłego dzioneczka. Jeśli oglądacie mnie wieczorkiem, życzę Wam spokojnej nocy oraz dobranoc. No i cóż, słyszymy się w następnym czytaniu, moi kochani. Pozdrawiam, pa pa!